Ostatnimi czasy dosyć modne zrobiły się remastery i remake'i starych, świetnych, wręcz kultowych gier. Wystarczy wymienić taką odnowioną trylogię GTA, Warcrafta 3 czy zapowiedź remake'u pierwszego Wiedźmina. Ale jedną z gier niegdyś przełomowych, o świetnym klimacie i gdzieniegdzie do dzisiaj bardzo popularną jest pierwsza odsłona serii Gothic, o której od dłuższego czasu wiemy, że tworzony jest remake i tej gry. Tyle że od stosunkowo niedawna wyjawianych jest nam coraz więcej informacji dotyczących tego, jak będzie wyglądać ta bardzo oczekiwana przez wielu fanów produkcja. Publikowane przez jej twórców trailery czy screeny lokacji, potworów i pancerzy oraz szczegóły, o jakich twórcy informują w wywiadach czy na Discordzie, naprawdę napawają nadzieją nawet najzagorzalszych fanów, ale i wydają się zapewniać, że nie będziemy mieli do czynienia z byle czym. Dzisiaj opowiem wam, co wiemy o tym, jak na ten moment będzie wyglądał remake legendarnego pierwszego Gothica. Zapraszam do oglądania. A jeśli nie możecie się już doczekać zagrania w remake pierwszego Gothica, polecam wam zagranie na serwerze Gothic 2 Online o nazwie Axyl, który jest jednocześnie partnerem dzisiejszego odcinka. Axyl działa w trybie MMORPG. Tworzymy na nim własną postać z unikalnym wyglądem, ja oczywiście jak zwykle jestem starym dobrym Wiedźminkiem Geraltem, po czym rozpoczynamy rozgrywkę. Możemy expić, wykonywać wiele istotnych i przynoszących przeróżne korzyści misji fabularnych, które wymagają od nas korzystania z przeróżnych mechanik, takich jak wydobycie, zbieractwo czy łowienie ryb, do którego stworzona została nawet prosta minigierka. Na serwerze występuje kilka map, wiele pancerzy i broni, które można nawet ulepszać i mnóstwo mechanik, które nie występują w podstawowej wersji Gothica. Wraz z osiąganymi przez nas levelami mamy oczywiście możliwość rozwijania naszej postaci, a oprócz tego w grze występuje system craftingu. Fajne są też takie niby drobnostki, jak na przykład to, że możemy biegać sprintem i mamy punkty staminy, czy chociażby nieźle zrobione rozmowy z NPC-ami. No i przede wszystkim istnieje tu społeczność graczy, z którymi możemy się nieustannie komunikować na czacie lokalnym oraz globalnym. Mi gra się na serwerze naprawdę przyjemnie, serwer pomimo że jest MMORPG zachował urok Gothica i dzięki ciekawym fabularnym misjom chce się grać na nim dalej. Aktualnie serwer jest w fazie testów, ale już można na nim grać. Bardzo serdecznie zapraszam was do zagrania na tym serwerze, a wszystkie linki potrzebne wam do ogarnięcia, jak na niego wejść, znajdziecie w opisie, w tym m.in. do serwerowego Discorda. Sama możliwość zagrania na nim jest dosyć prosta, gdyż jeśli macie Gothica Online, wszystkie potrzebne pliki ściągną wam się, gdy wejdziecie na serwer. No ale przejdźmy do filmu. Zacznijmy może od tego, że na całe szczęście możemy już zapomnieć o tym, jak wyglądało wypuszczone kilka lat temu demo remake'u Gothica, gdyż po fali krytyki ze strony fanów, twórcy postanowili zrezygnować z tamtego konceptu gry i zacząć tworzyć remake na nowo, od zera, tak aby był tak bardzo wierny oryginałowi, jak to tylko możliwe, czego nie można było powiedzieć o wcześniejszym demie, które nie tylko posiadało zupełnie inaczej wyglądające od pierwowzoru lokacje, ale też w ogóle nie było czuć w nim gotikowego klimatu. Według mnie to bardzo mądra decyzja, która może zaprocentować po ostatecznej premierze tej gry i osobiście bardzo szanuję za konsultowanie się w wielu sprawach z fanami i poważne branie krytyki czy po prostu podpowiedzi fanów pod uwagę. Jak już wspomniałem, zapomnijmy o dotychczasowym demie i spójrzmy na nowe materiały wypuszczane przez twórców, gdzie najbardziej szczegółowo została zaprezentowana póki co należąca do starego obozu stara kopalnia. Na moje oko od razu można dostrzec, że została odwzorowana bardzo wiernie i oczywiście podrasowana jak przystało na standardy w 2023 roku, przy czym przez całe to podrasowanie według mnie w ogóle ona nie traci, lecz jeszcze bardziej zyskuje i od razu widać, że za remake'a biorą się osoby, które doskonale znają klimat pierwszego Gothica. No właśnie, a kto należy do ekipy produkującej tę grę? Najbardziej medialną postacią wydaje się być twórca soundtracku do gothicowej trylogii i pierwszego Risena, Kai Rosenkranz, który na podstawie muzyki znanej nam z pierwowzoru skomponuje również soundtrack do remake'u. Kai często pojawia się w wywiadach dotyczących produkcji tej gry oraz jest bardzo aktywny na remake'owym Discordzie, gdzie odpowiada na pytania i uwagi fanów. Zostając przy temacie ekipy tworzącej grę, co ciekawe, z jednego z wpisów Rosenkranza mogliśmy się dowiedzieć, że należy do niej m.in. jeden z kluczowych twórców słynnego moda do Gothica 2, Kronik Myrtany Archolos. Swoją drogą, oprócz trailera, w tle będą wam się wyświetlać również inne materiały wideo i grafiki udostępnione przez twórców prezentujące remake. Tak więc świat gry wizualnie będzie bardzo przypominał ten znany nam z oryginału, z tym, że będzie oczywiście podrasowany graficznie i zapewne gdzieniegdzie uzupełniony, że się tak wyrażę, gdyż kolonia górnicza w remake'u ma być powiększona o około 20% w stosunku do pierwowzoru. Według mnie jest to odpowiednie powiększenie jak na remake, tym bardziej, że górnicza dolina zostanie prawdopodobnie uzupełniona przez część wyciętego z jedynki ostatecznie kontentu. Taki obóz bandytów czy arena orków zostaną zapewne lepiej zagospodarowane i wykorzystane. A kto wie, być może będziemy mogli nawet odwiedzić zawaloną kopalnię lub podziemne miasto orków, a wszystko to będzie zgodne z klimatem pierwowzoru. Poza tym każdy, kto przeszedł pierwszego Gothica, mógł zauważyć, że jest to gra niedokończona. W wielu miejscach na mapie można znaleźć ślady niewykorzystanego kontentu, czy w późniejszych rozdziałach niemal w ogóle nie występują zadania poboczne. I tu spore pole do popisu będą mieli twórcy remake'u, którzy zapewne uzupełnią poszczególne rozdziały o zadania poboczne, czy nawet umożliwią nam osiągnięcie gildii guru w obozie na bagnie, czego niestety zabrakło w produkcji z 2001 roku. Według mnie uzupełnienie remake'u o część usuniętego z jedynki kontentu to świetny pomysł. Jeśli chodzi o występujące w grze postacie, to podobno każdy występujący w grze skazaniec ma posiadać własną, unikatową twarz. Oprócz tego gra ma oczywiście posiadać polski dubbing i z tego co mi wiadomo, twórcy chcą zaangażować do niego aktorów dubbingowych podkładających głosy w pierwowzorze, a w przypadku gdy nie będzie to niestety możliwe, będą chcieli wykorzystać ścieżkę dźwiękową z gry z 2001 roku. Chociaż zapewne nie będzie dało się uniknąć zaangażowania również nowych aktorów, tym bardziej, że remake będzie posiadał przecież nieco więcej treści od oryginału. Dotychczas oprócz starej kopalni zaprezentowano kilka lokacji znajdujących się w starym obozie, takich jak targowisko, kuźnia czy arena. Kilka pancerzy wraz z twarzami postaci, m.in. Torusa, czy grafiki koncepcyjne niektórych charakterystycznych dla pierwszej odsłony potworów, takich jak krwiopijca, ścierwojad, kretoszczur, pełzacz, goblin czy chrząszcz. Ale ich wygląd może jeszcze oczywiście ulec zmianie. Wiadomo też, że zmianie ulegnie m.in. system walki w grze, chociaż ma się on ponoć mimo wszystko odwoływać w jakiś sposób do tego znanego nam z dwóch pierwszych części Gothica. Ale to było raczej do przewidzenia, Trzeba przyznać bowiem, że walka w tych grach jest już dzisiaj dosyć archaiczna. Poszerzono grono osób tworzących remake do około 40, gdzie za pierwsze znane nam demo odpowiedzialnych było zaledwie 7 osób. Zgodnie z oryginałem w grze nie zobaczymy hełmów, co miało miejsce we wspomnianym przed chwilą wcześniejszym demie, ale w przypadku pancerzy będą one składały się z kilku elementów. Twórcy zastanawiają się też nad zwiększeniem liczby kobiecych postaci w grze, lecz chcą zrobić to w ten sposób, aby nie wpłynęło to negatywnie na klimat więzienia przepełnionego przestępcami. W Gothicu znajduje się też trochę nieścisłości fabularnych, przykładowo związanych z następnymi częściami. I tym też twórcy mają zamiar się zająć, przy czym Kai Rosenkranz podkreślił, że uważają trzecią część za kanon. Gra tworzona jest na silniku Unreal Engine 4 i oprócz komputera będzie można zagrać w nią na PlayStation 5 i najnowszym Xboxie. Cóż, jeśli chodzi o moją opinię na temat tego remake'u, to osobiście jestem do niego nastawiony bardzo pozytywnie. Patrząc na wszystkie udostępnione przez twórców materiały wideo i grafiki koncepcyjne pancerzy czy potworów, czuję w tym wszystkim gothicowy klimat, z tym, że przedstawiony świat wygląda po prostu bardziej realistycznie, a o to chyba w tym wszystkim chodziło. Niektóre potwory nie wyglądają może idealnie, ale według mnie nawet na ten moment prezentują się już przynajmniej dostatecznie i wierzę, że będzie to wyglądać jeszcze lepiej. Cieszy mnie również, że gothicowy klimat zapewni nam zapewne również komponowana przez Kaja Rosenkranza muzyka i to, że remake będzie nieco poszerzony o wyciętą z pierwowzoru treść, bo dzięki temu będziemy mogli przeżyć dodatkowe, nowe dla nas przygody, zachowujące przy tym klimat i zgodność fabularną z pierwowzorem. Dla mnie petarda, tym bardziej, że rozgrywka dzięki temu się wydłuży, bo przecież stara dobra jedynka była tak naprawdę dosyć krótka. Szczególnie gdy porównamy ją z o wiele bardziej dopracowaną dwójką, do której wyszedł jeszcze wyśmienity dodatek Noc Kruka. Jestem również ciekawy, jak będzie wyglądała w jedynce magia, która mi osobiście najbardziej podobała się w trzeciej odsłonie trylogii i z zaciekawieniem czekam na kolejne trailery i grafiki przedstawiające nam pozostałe obozy, postacie, potwory, pancerze czy po prostu przeróżne zakątki kolonii, bo póki co wszystko, co na razie pokazano, naprawdę mi się podoba. Swoją drogą bardzo fajne i nieco bardziej szczegółowe materiały o remake'u tworzy na swoim kanale dr Borginson. Zresztą nie ukrywam, że jestem z nimi na bieżąco, gdy tylko wychodzą, więc jeżeli jesteście jeszcze zainteresowani tematem remake'a, odsyłam was na jego kanał. Pozdrawiam i wy też możecie pozdrowić go ode mnie w komentarzach, czy coś, bo jego filmy nieco mnie zainspirowały i ułatwiły stworzenie tego materiału. Chociaż nie ukrywam, że już od dłuższego czasu sam chciałem wypowiedzieć się na temat tej gry, ale cóż, ktoś musi być przecież tym pierwszym. Tak czy inaczej, to już wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do pisania w komentarzach, co wy sądzicie o remake'u pierwszego Gothica. Uważacie, że będzie to udany projekt, czy raczej ostatecznie nie wypali? Oprócz tego zapraszam was do subskrybowania, lajkowania i wspierania kanału. W opisie znajdziecie też linki do mojego Instagrama, Facebooka, Discorda i TikToka. Na razie.